Drodzy w Chrystusie siostry i bracia, szczególnie wszyscy, którzy związani są z dwudziestym szóstym Międzynarodowym Katolickim Festiwalem Filmów i Multimediów Niepokalanów dwa tysiące jedenaście. Wniebowstąpienie. Bóg jawi spokój. I będziecie moimi świadkami w Jerozolimie i w całej Judei, i w Samarii, i aż po krańce ziemi. Po tych słowach Jezus uniósł się w górę, relacjonuje święty Łukasz, a dwaj aniołowie, którzy się właśnie zjawili, rzekli do apostołów wpatrujących się w niebo: Ten Jezus wzięty od was do nieba przyjdzie tak samo, jak widzieliście go wstępującego do nieba. A jeszcze chwilę przed tym wydarzeniem, gdy ujrzeli go, to niektórzy wątpili. Właśnie jeszcze chwilę przed tym wydarzeniem, to jest bardzo ważne, gdy go ujrzeli, to niektórzy wątpili. Człowiek jest niedowiarkiem, niezależnie od czasu i sytuacji. Dawniej nie wierzył, bo objawienie nie mieściło mu się w głowie. Dzisiaj nie wierzy dlatego, że jest nazbyt mądry, by wierzyć w takie historie. Ani tamtych, ani tych nie przekonuje wniebowstąpienie. Widać, jedni i drudzy uznali całe wydarzenie za zbiorową halucynację. Ludzie nie zmieniają się tak łatwo. Dlatego święty Paweł napisał kiedyś do Tymoteusza: głoś naukę, nastawaj w porę, nie w porę. Przyjdzie bowiem chwila, kiedy zdrowej nauki nie będą znosili, ale według własnych pożądań, ponieważ uszy świerzbią, ponieważ ich uszy świerzbią, będą sobie mnożyli nauczycieli. Świat współczesny pełen jest nauczycieli, guru i duchowych pasterzy. Walka o rząd dusz trwa od wieków, a dzisiaj wojna ideologiczna rozgorzała na dobre. Obecnie zarzuca się starodawne środki przymusu, by przekonać do upartych politycznej poprawności tego świata. By przekonać upartych do politycznej poprawności tego świata. Zastanówmy się nad tym.
Płonące stosy, topienie czarownic i zwykły szafot ustąpiły miejsca innej broni. Są nią bez wątpienia nowe środki masowego rażenia. Masowego rażenia ludzkich umysłów, oczywiście i serc. Świat znalazł się w sieci, która oplata cyberprzestrzeń, w jakiej chcąc nie chcąc znaleźli się wszyscy ludzie, również i my. Toczy się walka, choć front jest niewidzialny, jak Pan Jezus zakryty obłokiem. Nie jesteśmy osamotnieni w tym boju. Pan Jezus jest z nami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Jego obecność nie oznacza wszelako, że możemy spokojnie stać w miejscu, rozprawiając o całym wydarzeniu jak o baśni z tysiąca jednej nocy. Mamy być Jego świadkami. Mamy się uczyć i mądrzyć. Nie jesteśmy poza cywilizacją. Posiadamy, podobnie jak ten świat, coraz to nowsze środki obronne i ofensywne. Są nimi nowoczesne media, które z jednaką siłą rażą i zbawiają. Kończący się dziś dwudziesty szósty Międzynarodowy Katolicki Festiwal Filmów i Multimediów jest właśnie jednym z takich środków zbawiennych. Po co ten festiwal? Aby Bóg, Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec chwały, dał nam ducha mądrości i objawienia w głębszym poznaniu Jego samego. Aby dał nam światło oczy serca, byśmy wiedzieli, czym jest nadzieja naszego powołania. To jest odpowiedź na postawione pytanie. Po co ten festiwal? Wymiar mediów katolickich jest przede wszystkim, nie trzeba tego udowadniać, i tak być powinno zawsze, apostolski. Film, reportaż, audycja nie służą sławie, nazwisku ich twórców, lecz są w pierwszym rzędzie nastawione na chwałę Bożą. Dają nadzieję naszemu powołaniu. I tu uwaga. Chwała Boża nie wyraża bynajmniej boskiego egoizmu. Bóg nie jest egoistą. Jest miłością. I tak naprawdę Jego chwałą jest nasza chwała. Jego szczęście jest nasze szczęście. Takie jest prawo miłości. Człowiek został stworzony nie tylko, aby czynić sobie ziemię poddaną, lecz nade wszystko jego celem życiowym jest chwała Boża. Chwała synów Bożych. Jak naucza święty ojciec Maksymilian, chwała jak największa. Wszystko dla jak największej chwały Bożej.
Apostołowie, uczniowie, ciągnący się od wieków szereg wyznawców Chrystusa zapatrzonych w niebo świadczą o niej nieustannie. Obowiązek świadczenia jest również i naszym zadaniem. To do nas zwraca się dzisiaj Bóg w swoim słowie. Bądźcie moimi świadkami w Niepokalanowie i w całej Polsce, i w Europie, i aż po krańce ziemi. Tymi słowami, rzecz można, żegna się z nami Pan nasz Jezus Chrystus, zamykając ten festiwal. Nie wpatrujmy się zatem uporczywie w blednące z dnia na dzień plakaty, lecz posłuchajmy aniołów. Katolicki festiwal, wzięty dziś od nas, zjawi się ponownie za rok, jak Pan Bóg pozwoli. Przyjdzie tak samo, jak odszedł. Jakimi będziemy wówczas chrześcijanami? Czy nauczyliśmy się czegoś w te dni chwały Bożej? Czy przejaśniały nasze oczy serca? Czy wiemy trochę więcej o nadziei naszego powołania? Niestety nie jestem do końca optymistą. Wydaje się, że festiwal może minąć bez echa. Może jedynie garstka zapaleńców, zelotów na miarę Jana Chrzciciela poniesie w swoje otoczenie do parafii niepokalanowskiej w Polsce, polskiej i do Europy i na cały świat świadectwo o Jezusie Chrystusie. Dla reszty i wniebowstąpienie, i ten festiwal pozostaną, co jest bardzo smutne, obojętne. Powiedziano, że wiara rodzi się ze słyszenia. Dziś możemy powiedzieć, że wiara rodzi się także z widzenia. Wszak głosimy, powinniśmy głosić światu to, na co patrzyliśmy i czego niejako dotykały nasze oczy. Ale czy głosimy? Konsekwencje głoszenia bądź milczenia o fakcie wniebowstąpienia mogą okazać się dramatyczne, jeśli spojrzymy na ten fakt w świetle słów aniołów. Ten Jezus wzięty od was do nieba przyjdzie tak samo, jak widzieliście go wstępującego do nieba. Powie ktoś, jak to? Widzieliśmy go wstępującego do nieba. Gdzie? Kiedy? Odpowiedzi udziela sam Pan Jezus. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata.
Jestem przy narodzinach każdego z was. Jestem, gdy stajecie się mężami Bożymi, gdy zakładacie rodzinę i wtedy, gdy kończycie swój bieg na ziemi. Zawsze jest przy nas Jezus Chrystus zmartwychwstały i wstępujący do nieba. W te dni festiwalu było nam dane widzieć Go tutaj w Niepokalanowie. Szkoda, że nas, i to się kieruje te słowa parafian, mieszkańców tutejszych, jakoś ten festiwal głębiej nie zainteresował. A przecież tych filmów nie zobaczymy na ekranach telewizyjnych. Była jedyna okazja właśnie tu je zobaczyć. A szkoda, że nasze oczy ich nie widziały. Powiedziałem przed chwilą, że konsekwencje naszego głoszenia bądź milczenia o Chrystusie przed ludźmi mogą być dramatyczne, ale też mogą, mogą okazać się zbawienne.